Jak utrzymać motywację przez lata, żeby nie był to taki słomiany zapał? W odcinku 192 podcastu internetowych sprzedawców chcę odpowiedzieć na taki częsty problem, z którym ludzie do mnie trafiają. Mirku, ja się wypaliłem, Mirku, ja często zaczynam, nie kończę. Jak ty utrzymujesz przez lata, przez 14 lat prowadzenia firmy, publikowania, nadal ci się chce? Więc opowiem ci o takich moich 7 sposobach na to mentalnych, żeby być mistrzem przez 10, 20, 30, 50 lat. Jak utrzymać się w ryzach i jak nie szaleć z motywacją, tylko mieć cały czas pewien taki poziom utrzymania tej motywacji, żeby robić pewne rzeczy przez lata, bo bardzo często ludzie nie odnoszą sukcesu nie dlatego, że nie wiem, nie mają wiedzy, są głupsi od innych, tylko dlatego, że nie wytrzymali. Większość osób, które osiągnęły cokolwiek, powiedzą ci, że to jest biznes, to nie jest sport intelektu, to nie jest sport bycia najlepszym, najmądrzejszym. Przeważnie jest to sport dla ludzi, którzy wytrwali dłużej niż inni. Warren Buffett jest takim przykładem, że to, że jest on wymieniany jako jeden z najlepszych inwestorów, jego największym sekretem jest jego metryka, czyli to, ile lat żył. Średni wiek milionerów w Polsce, uwaga, to jest 62 lata. Więc osoby, które mają 30, 35 lat i do mnie piszą, że jej się wypaliły, że się skończyły. Człowieku, ty nawet jeszcze nie zacząłeś. Więc tyle jest rzeczy przed tobą. Jeżeli teraz spuchniesz, jeżeli teraz się poddasz, to pomyśl, że masz jeszcze 40, 50, 60, 70 lat na różne osiągnięcia. Masz przepiękną ilość czasu, a ty mi piszesz w wieku 30, 28, Mirku, świat mi się zawalił, bo chyba coś mi nie wyszło. Więc będziemy sobie o tym mówili, jak to utrzymać, jak nie szaleć, jak nie robić tej sinusoidy, czyli potężna motywacja, a później totalny dołek na parę miesięcy. Czyli pierwsza bardzo ważna rzecz, która mi zawsze pomaga, jak coś się spieprzy, jak mam jakiś gorszy okres, znaczy gorszy okres to u mnie jest, nie wiem, 24 godziny, tak, i to też z przerwami. Więc zawsze zadaję sobie proste pytanie, wracam myślami do tego momentu, kiedy zaczynałem i zadaję sobie pytanie, jaki miałem wtedy mental i dlaczego ja zacząłem robić to, co robiłem. I to mi zawsze pomaga, bo wiem jakby co osiągnąłem, wiem, że gdy jeszcze nie zarabiałem na tym pieniędzy, to i tak to robiłem, więc nie ma dla mnie już za bardzo różnicy, czy zarabiam miliony, czy będę zarabiał 3000, bo w każdej z tych sytuacji byłem i po prostu się nie podniecam. Robert De Niro ostatnio taką piękną rzecz powiedział, z którą się zgadzam, o której często mówię, żeby po prostu nie szaleć, nie wariować, nie podniecać się. I mówił właśnie o tym, że ten właśnie taki spokojne osiąganie swoich celów, to żebyś miał tą pokorę do życia, że to, co masz, nie jest na stałe, to nie jest wyrok, to, czego nie masz, też nie jest wyrokiem. To, co uzyskasz w swoim życiu, to, co osiągniesz, może stracić, będziesz ciągle tracił kogoś z rodziny, nie wiem, psy, niezłe porównanie, będziesz tracił pieniądze, będziesz je zyskiwał.
Przyjrzyj się swojemu życiu z boku i zauważ, że tak to będzie działało. I jeżeli to twoje spinanie się i tak nic nie pomoże. Po prostu życie sobie płynie i będziesz na górce i będziesz na dołku. I jeżeli nie umiesz funkcjonować w tych sytuacjach, będzie cię życie totalnie poniewierało. Oczywiście nie jest to proste, ja też muszę pracować, stale pracować nad tym, żeby i te sukcesy i czasami porażki, żeby smakowały tak samo, żeby nie zwariować, nie wybić się z rytmu, gdy jest gorzej, lepiej, tylko po prostu mieć tą swoją stałą rutynę, którą stale wykonujesz. Więc zawsze wróć sobie do tego momentu, dlaczego to zacząłeś. Mówi się o tym, że to jest trochę mit taki, że to, co robisz, powinieneś robić z pasją, ale uważam, że każdy, kto robi coś długo, robi to z jakąś pasją. To nie oznacza, bo ludzie to trochę mylą. Jeżeli mężczyzna produkuje bieliznę przykładowo, to jego pasją nie musi być bielizna. To nie znaczy, że on, nie wiem, kocha się w biustonoszach od dziecka, jakkolwiek by to brzmiało, tylko może to po prostu oznaczać, że ta osoba kocha robić biznes, kocha tą całą zabawę w biznes. Więc nie zawsze to musi być ten przedmiot, który produkujesz, tylko to, jak działa ten biznes, jak uwielbiasz być z ludźmi na przykład. Więc poszukaj sobie tego, co ci dawało zawsze napęd, co ci ładowało baterię, no bo bez naładowanej baterii nie pojedziesz. Więc zawsze sobie, jak masz gorszy okres, jak się gdzieś gubisz, zawsze zadaj sobie pytanie. Mi to zawsze pomaga. Jak sobie siedzę, kurde, o czym to nagrać vloga, o czym nagrać podcast. Wchodzę sobie w pytania moich klientów, zawsze mówię, ok, robisz to dla nich. Więc wchodzę sobie w ankiety, czytam jakieś wasze wypowiedzi, czytam komentarze i od razu mam pomysły. Ci ludzie potrzebują takiej i takiej pomocy. Więc zawsze słowo pomoc, czyli jak pomagam innym, wracasz wtedy na właściwe tory i znowu ci się chce. Druga rzecz, którą zrozumiałem po latach, to jest to, że dużo się mówi o motywacji. Motywacja jest słaba, cienka, średnia. Najlepsze są nawyki. Dzięki motywacji jesteś na początku w stanie wejść na te tory, ale to właśnie nawyk, powtarzalność nawyku, zadbanie o to, żeby to nawyk rządził tobą, a nie ty nawykiem, czyli tak jak z bieganiem. Na początku się musisz zmuszać do biegania, a później wiesz, że czegoś ci brakuje. Jeżeli codziennie nagrywam 3 TikToki, to w momencie, gdybym ich nie nagrał, to coś mi podpowiada, że czegoś ci brakuje. I to jest bardzo ważne, czyli wypracowuj sobie nawyki. Nawyki bolą, wypracowanie nawyków jest to coś, jakbyś wziął nóż i wyrył to w swoich mięśniach, ale taki jest właśnie nawyk. Nawyk nie potrzebuje motywacji. Nawyk działa pomimo tego, jaki masz dziś nastrój. Nastroje nie są poważne. Możesz mieć gorszy, lepszy dzień. Jakbyśmy sobie na kartce pisali w ciągu dnia, jaki mamy nastrój od 1 do 100, możesz sobie zrobić taki eksperyment. Okaże się, że każdy dzień jest taki sam. Masz spadki nastroju, wzrosty i przeważnie one nie są związane ani z twoją pracą, ani z tym, co robisz, tylko na przykład z tym, że się nie wyspałeś, nie zjadłeś, czyli atawistyczne rzeczy wywalają ci emocje, a ty myślisz, że to jest coś poważnego, więc wypracowuj nawyki powtarzalne, a nawyki się wypracowuje w bólu, czyli nie chce ci się, mózg ci mówi nie chce ci się, masz tutaj, mózg ci generuje 10 jakichś wymówek, mówisz dobra, dziękuję ci za wymyślenie tych wymówek, a teraz do widzenia, robię swoje.
Trzecia rzecz, taka bardzo bliska nawykom, to jest to, że ja po latach to zrozumiałem, że ludzie mówią, jak to zostać milionerem, jak założyć firmę, jak stworzyć firmę, która będzie milionowa. To jak ze wszystkim. Jeżeli chcesz bardzo się zakochać, to masz z tym problemy. Jak to odpuszczasz, to raptem kogoś poznajesz. I tak samo trochę jest z biznesem. Jak bardzo chcesz go założyć, żeby on był milionowy, to czasami bywa trudno. Ja uważam, że większość milionowych biznesów to są biznesy, które założyły ciebie, czyli stworzyły ci taką sytuację i takie warunki, że nie miałeś wyjścia, żeby stać się milionerem, a bardzo często ci, którzy stawali się milionerami czy miliarderami, jakby oni się nie fokusowali na miliardach, <laughs> tylko po prostu rozwijali firmę, ona później już ich rozwijała, czyli tak szybko to rosło, takie było zapotrzebowanie, że oni nawet się nie zastanawiali, kiedy wchodzą na jakieś poziomy milionowe, to po prostu zapieprzało. No i tak często będzie. Czyli stwórz sobie na tyle niekomfortowe warunki, bo ludzie dążą do komfortu. Jakby wiele z tych rzeczy, które ja mówię tutaj, one są ze sobą sprzeczne, bo bardzo często mówię o tym, że stwórz biznes, gdzie możesz go prowadzić z sypialni, piękny biznes, nagrywanie kursów, no ale to ma też swój minus. No bo jeżeli możesz nagrać kurs w każdym momencie, w którym sobie zdecydujesz, a nie masz dyscypliny, to nagrasz jeden kurs, a później już żadnego i tak wiele osób skończyło te biznesy, że super weszli na rynek, nagrali jeden, drugi kurs, była super petarda, zarobili pieniądze i później zniknęli, no bo jak byli tak wolni, że mogli kiedy chcą nagrywać ten kurs nowy, wprowadzić nowy produkt, nikt ich nie pilnował, nie mieli jakichś żadnych zobowiązań, no to przestali to robić, no bo tak odwlekali, że już w sumie nigdy tego nie zrobili. I to jest ten problem. I to jest takie właśnie wyszukanie tego elementu. Mi na przykład to pomaga, że mam pracowników, nie jest ich dużo, ale mam i jakby też mam wspólników, więc jestem odpowiedzialny. Ja nie mogę sobie powiedzieć, dobra, to w tym roku sobie robię wolno, bo mi się nie chce. I właśnie też tego bym nie chciał, bo ja wolę być w grze, niż robić sobie przerwę i później wracać do gry. To chyba coś najbardziej bolesnego, co by mnie dotknęło. I więc to stworzenie sobie takich trochę niekomfortowych warunków powoduje, że jesteś w grze i jakby to wymusza, że musisz robić to, co masz robić. W ogóle sam sens prowadzenia firmy jest trochę takim samonapędzającym się mechanizmem, bo działa prowadzenie firmy, jak ktoś jeszcze tego nie zauważył, polega na tym, że zarabiasz pieniądze i później musisz zapłacić za to, z tego podatek, ZUS i tak dalej. No i teraz im więcej zarobisz, tym więcej zapłacisz podatku. No i trudno jest tak funkcjonować, że jeden miesiąc świetnie masz świetne dochody, a później nie masz, bo często gdzieś tam już masz jakieś zobowiązania, coś tam sobie bierzesz w leasingi i tak dalej. No i zaczynasz mieć takie pewne koszty stałe i ta firma już ciebie pilnuje, czyli tworzy ci niekomfortowe warunki, bo to nie jest komfortowe, że musisz pracować, ale to cię zmusza do pracy. Niektórzy ekstremalnie mają już takie firmy, których tych firm nie są w stanie zamknąć, dlatego że jak funkcjonują na tym obrocie, jakichś tam niezapłaconych fakturach, niedokończonych przepływach finansowych, ktoś im wisi, oni komuś. I to są firmy nie do zamknięcia, bo w momencie, kiedy by ją dzisiaj zamknęli, no to by zostali z długami, jakieś tam restrukturyzacje, upadłości konsumenckie i tak dalej, więc ludziom źle jest w biedzie. Źle jest być biedakiem, czuć się, nie wiem, że jestem gorszy, nie mam takiego samochodu i takiego.
Ale jeżeli uważasz, że to jest coś dyskomfortowego, to pomyśl sobie, że o wiele bardziej ciężkim zjawiskiem jest to, że nikt z potężnej góry nie chce spadać. Jeżeli ktoś jest milionerem, ma firmę, która ma obroty i oni sobie z tych obrotów żyją, bo tam samochód jest w kosztach, kucharka w kosztach, bo niby tam jest jakąś ich pracownicą i tak dalej, no to w momencie, kiedy by zamknęli tą firmę, która gdzieś tam leci na długach, jakieś tam problemy są, no to oni by po pierwsze zostali zdegradowani. Nie ma nic bardziej bolesnego dla ludzi bogatych, jak ta degradacja. W momencie, kiedy w Stanach Zjednoczonych pojawił się ten krach w 2008, było wiele samobójstw multimilionerów, którzy nie mogli przeżyć tej degradacji. Nie? Więc stworzenie sobie takich warunków często powoduje, że to firma ma ciebie. I tutaj też trzeba uważać, bo jak się wpieprzysz w taką firmę, której już później nie chcesz prowadzić, bo już jej nienawidzisz, miałem wielu takich klientów, ale w sumie nie są w stanie ani tego sprzedać, ani tego zamknąć, więc jesteś w jeszcze większym więzieniu często niż na etacie, bo z etatu to się zwolnisz. Kolejna rzecz to jest to, żeby zrozumieć swój mózg i wiedzieć, że nie jesteś swoimi myślami. To też mówiłem w poprzednim odcinku podcastu. No bo jeżeli powiesz, Mirku, ja się wypaliłem, albo Mirku, mnie to już nie bawi. A kto powiedział, że to macie zawsze bawić? Oczywiście nie mówię, że jeżeli wejdziesz w biznes, który no po prostu się skończył dla ciebie i każdy ten dzień, ten test poniedziałek, co się dzieje w poniedziałek i nie chcesz tam chodzić i w ogóle już nie czujesz do tego serca, to tak, rozumiem, jeżeli to jest długotrwałe, ale takie, wiesz, spadki nastrojów, no to nie jesteś swoim mózgiem. Mózg nie będzie ci pomagał w prowadzeniu firmy. On będzie chciał, żebyś zakładał nową firmę co tydzień. Gdybyśmy robili wszystko według swojego mózgu, no to tak wiele osób robi, to byśmy zakładali firmę nową co 3 lata, bo byśmy się znudzili, wypalili i tak dalej. Więc musisz wiedzieć, że jest czymś innym prowadzić jedną firmę w jednej branży, poznać jeden rynek przez 20 lat, czy mieć powiedzmy 10 firm po 2 lata. To tak jakbyś już dochodził, kopałbyś, żeby wykopać te diamenty, już prawie się dokopałeś, ale rzucasz łopatę i kopiesz w innym miejscu. No, siłę daje ci bycie w jednym biznesie przez lata, więc pamiętaj, że rób wszystko bardzo często, może nie wszystko, ale większość rzeczy rób wbrew swojemu mózgowi. Zacznij rozumieć, zadawaj sobie pytania, okej, dlaczego ja czuję takie emocje związane z moim biznesem? Zacznij rozumieć swoje emocje, czy one są prawdziwe, czego ja się boję, nie? Na przykład. I wtedy jak zrozumiesz swój umysł, to wtedy zrozumiesz, że większość rzeczy w tym mózgu jest niepoważne. I zrozum te spadki nastrojów, wzloty, po prostu niech to płynie. Mów sobie, okej, nie podniecam się, zajebiście, że się ludziom podoba. Super, że mamy dzisiaj w tym miesiącu bańkę, ale nic nie jest dane ci na stałe, bo to ci da bardzo dużo bólu, jeżeli stwierdzisz, pomylisz trochę biznes z etatem i stwierdzisz, że biznes to jest coś, co ma ci dawać stały dochód. No, stety albo niestety biznes jest żywym organizmem, ekonomia, wszystko się zmienia I bardzo często jakieś hitowe produkty, które świetnie się sprzedawały przez 3 lata, w czwartym roku się przestaną sprzedawać. Jeżeli nie masz tej siły psychicznej, nie jesteś przygotowany na to, no to ciebie to rozwali. Piątą rzeczą, którą zrozumiałem po latach, że bardzo przeceniane jest to, co my mamy umieć. Studia, szkoła, one są skoncentrowane, co masz umieć robić. Masz umieć liczyć, masz umieć wszystkie tam, nie wiem, pantofelki, masz mieć w pamięci wszystkie rzeczy, wiedzieć, jaki jest dopływ Kongo. I bardzo mało się mówi o tym, jakim masz być człowiekiem, jaki masz mieć mental, jaką masz psychikę, jak masz reagować na problemy, wyzwania i tak dalej. Więc to zrozumiałem po latach, że ważniejsze jest to, jakim ja jestem człowiekiem, jak reaguję na różne sytuacje, jak rozwiązuję pewne problemy, jak nie masakrują mnie pewne rzeczy i pozytywne, i negatywne, jak się nie podniecam ani sukcesem, ani się nie podniecam porażką. Zawsze mówię sobie, że nie jestem swoją firmą i zawsze zadaję sobie to pytanie, ta perspektywa łoża śmierci. Czy będę o tym myślał na łożu śmierci? Czy to, co jest, jest tak zajebiście poważne? Czy moja firma, ludzie w ogóle, ostatnio gdzieś na Threadsach ktoś napisał tak na zasadzie, zobaczcie, jestem CEO firmy i w rok zrobiliśmy 1 000 000 złotych, a ja mam tylko 3 pracowników, nie? I w ogóle to CEO. Tak jakby ci ludzie myśleli, że to jest w ogóle coś poważnego, nie? Że to jest w ogóle koniec ich życia, początek, bo on jest CEO. Wymyślił sobie jakiś w ogóle skrót, jakiś gównoskrót, którym podpisuje się, żeby sobie podbić ego. Nie jesteś żadnym CEO, jesteś tym Mirkiem, Wojtkiem, Piotrkiem, jesteś tym zajebistym gościem, a to są twoje role w grze. Nie jesteś swoją firmą. I teraz ja zawsze sobie myślę, co jest dla mnie najważniejsze. Najważniejsze jest moja rodzina, żona, córka, bliskość tych osób. To jest najważniejsze. Reszta jest grą, jest świetną zabawą. To, że tobie pomagam, jest fantastyczne. Bycie potrzebnym ludziom. Ale zawsze musisz mieć jakieś swoje miejsce, tą swoją kotwicę, tą swoją przystań, żebyś wiedział, kim do cholery jesteś. Bo zawsze cię to będzie masakrowało. Jeżeli poczujesz się swoją firmą, to twoja firma jak dostanie policzek i ty się z nią zintegrujesz mentalnie, że ty jesteś tą firmą, no to ciebie to rozniesie psychicznie. Zobacz, że wiele osób, które się gdzieś tam pokazują na zasadzie, zobaczcie, jaką mam wielką firmę i tak dalej, w momencie, kiedy ponoszą porażkę, co by nie robili, zawsze w komentarzach jest 100 komentarzy, a taką miałeś wielką firmę i tak dalej. Nie jesteś swoją firmą, jesteś tym człowiekiem, który jest fantastyczny. Jak byłeś dzieckiem, nie miałeś żadnych przydomków, nie przypisywałeś sobie jakichś śmiesznych ról. Ja słyszałem o tym, że jedna z rodzin na przykład napisała na nagrobku swojemu mężowi jego funkcję, że gdzieś tam był dyrektorem. Co tu się odpierdzieliło? Pomyślcie o tym. I teraz, jeżeli będziesz miał tą świadomość, nie? Że nie jest to tak ważne, co umiesz, tylko kim jesteś, jakim człowiekiem jesteś, będzie to ci bardzo pomagało. Szósta rzecz, to ostatnio gdzieś tam mi też się to przebiło u Probierza, jak tam motywował to swoją drużynę i <laughs> mówił tą piękną rzecz. To jest, wiesz, wszystko poważne, miliony, jakieś tam euro i tak dalej. On mówił, chłopaki, musicie mieć radość z gry. Mam w dupie te tam wyniki. Znaczy on chce wynik, ale jak nie będziecie mieli radości, nie będzie tej zabawy, nie będzie też wyników. Jak masz radość, osiągasz wyniki, więc też szukaj, oczywiście, to też często mówię, będziesz miał też brak radości, będziesz miał momenty, kiedy musisz wykonać to, co masz wykonać, ale jeżeli tak jak mnie by nie bawiło to, że ja prowadzę webinar, mówię do tego mikrofonu podcast, piszę artykuł, nie miałbym tej frajdy z uczenia się nowych rzeczy, odkrywania nowych rzeczy, o których mogę ci opowiedzieć. Ja ciągle mam, wiesz, jak szalony naukowiec, cały czas szukam fajnych rzeczy. Coś tu się pojawiło, jakieś nowe rzeczy w social mediach, nowe rzeczy w sprzedaży, nowe problemy jakieś rozwiązuję, gdzie później ci opowiem o tym, jak rozwiązałem ten problem. Z dnia na dzień mnie to nakręca. Dla mnie nie ma różnicy, czy to jest piątek, czy to jest poniedziałek, bo zawsze wiem, że jest coś ciekawego, o czym mogę opowiedzieć, pomóc ludziom, pokazać im ścieżkę, trochę ich opieprzyć, pokazać, jak marnują swój potencjał. I to jest właśnie ta misja, nie? I czuję w tym fun, czuję w tym zabawę. Czy zaczynałem w 2009, czy w 2004 uczyłem młodych ludzi w szkole, jak grać na gitarze. To jest ten właśnie fun, dzielenia się twoją radością i promieniowanie to na innych. Więc jeżeli będziesz zgnuśniałym dupkiem, który nienawidzi tego, co robi, będziesz wnosił do tego pomieszczenia też to całe gówno, które na ludzi rozlejesz. Jeżeli jesteś pasjonatem, <laughs> większość ludzi nie wytrzyma z tobą, bo powiedzą, też bym taki chciał być, ale nie mogę być, więc nie chcą, żebyś im to przypominał, ale będziesz zarażał ludzi tą zabawą, więc też szukaj takich rzeczy, które będą ci ładowały baterię. To nie chodzi zawsze o czynność, tylko chodzi o twoją osobowość. Jeżeli lubisz się z ludźmi dzielić, lubisz im opowiadać, to wybierz coś takiego, gdzie będziesz to robił. Jeżeli lubisz w samotności sobie klepać na klawiaturze, to wybierz sobie taką profesję, na tym zarabiaj pieniądze. I siódma rzecz to jest to, że stale musisz pokazywać swojemu mózgowi, co udało ci się osiągnąć. Kupując mieszkanie jedno, drugie w Hiszpanii, ja miałem taki, po co mi to? I miałem takie myślenie, że to będzie taka pierwsza rzecz, że ja powiem sobie, ok, to jest moje, jakby ta cała charuwa, ta cała praca przez lata, jak sobie zadam pytanie, co ja z tego mam, to będę wiedział, że to jest to miejsce w Calpe w Hiszpanii, że to jest ten mój spokój, ten mój azyl, że mogę sobie tam mieszkać, że mogę być w miejscu, w którym chcę być, gdzie ludzie przyjeżdżają sobie na wakacje. Więc też zbieraj sobie, to mogą być opinie osób. Możesz sobie wziąć kartkę i napisać sobie, jakie masz sukcesy. Gdy wpadasz w jakiś dołek, wypisz sobie, co udało ci się osiągnąć. Poczytaj sobie pozytywne opinie innych osób, czyli musisz mieć takie artefakty, coś, co ci powie, jestem zajebisty. Jak kiedyś poszedłem na takie szkolenie, gdzie chodziło się po ogniu, to to chodzenie po rozżarzonych węglach miało mi dać coś takiego, że już później to jak sobie coś się pojawi w życiu, to ja sobie powiem, cholera, chodziłem po rozżarzonych ogniach, to co taki problem mi będzie, czym będzie dla mnie. Jak idę na trening CrossFit, to wiem, że już nic gorszego w ciągu dnia mnie nie spotka, więc wiem, że co to taki problem, jak tam prawie już zdychałem na tym treningu. Więc wierzę, że te 7 rzeczy pomoże ci utrzymać tą motywację, tą stałość w robieniu tego, co kochasz, w wartości. I zawsze pamiętaj, powrót do źródeł. Po co ja to robię? Jakie jest to moje dlaczego?
Jak chcę pomagać innym, co ja wniosę do świata. I nieważne jest wtedy hejt, to ile zarabiasz, będzie lepiej, gorzej, ale jeżeli będziesz pomagał ludziom, oni będą się odwdzięczali tobie. I skup się na tym. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu w każdy poniedziałek o 7:15 i jeszcze mam dla Ciebie prezent, jeżeli chcesz wziąć udział w 5 bezpłatnych webinarach na temat sztucznej inteligencji, to zapisz się na stronie 5dnizai.pl. Do usłyszenia, cześć.